Kierowcy bronią Oscara Piastriego. Co pomogło Red Bullowi w odwróceniu tego weekendu i co z walką o tytuł? Zapraszam Was na kolejny, ósmy bieg. A na początek tego odcinka, dosłownie na minutę, zapraszam Was do nieco innego studia, do mojego garażu, bo chciałem Wam co nieco opowiedzieć o oponach, których parę sztuk w życiu już kupiłem. Jeździłem na semi-slickach, były sliki, jeździłem też, uwaga, one były jak kupiłem tego malucha, który stoi zaraz za, za obiektywem. Jeździłem też na D sto dwadzieścia cztery, choć nie ma co ukrywać, to nie była najbezpieczniejsza opona świata, więc szybko musiałem je wymienić i zresztą, no właśnie, wtedy musiałem kupić dwunastocalowe opony i nawet takie dziwactwa znalazłem, słuchajcie, na oponeo kropka p l, które chcę Wam dziś polecić. Bo nie tylko macie tam ogromny wybór, ale macie też błyskawiczną dostawę w dwadzieścia cztery godziny. Możecie sobie zamówić te opony bezpośrednio do serwisu. Możecie sobie termin wymiany tych opon umówić, a więc przyspieszyć cały ten proces. A jeśli nie wiecie, jakie opony dobrać, to albo możecie na oponeo kropka p l wpisać dane swojego samochodu, albo możecie zrobić zdjęcie tego koła, które macie na swoim samochodzie, wrzucić je na oponeo kropka p l na telefonie i automatycznie ten rozmiar zostanie odpowiedni dobrany. Polecam, przepraszam za bałagan i przechodzę już teraz do klasyfikacji generalnych. Klasyfikacje generalne już za chwilę na Waszych ekranach, ale najpierw pytanie do Was jeszcze, czy Waszym zdaniem ta kara dla Oscara Piastriego za zderzenie z Kimim Antonellim była słuszna, czy też nie, bo wiele różnych opinii krąży po internecie i jestem ciekawy, jak Wy to widzicie. Dajcie znać w komentarzach. Ja wrócę do tego tematu, przytoczę kilka ciekawych wypowiedzi, ale najpierw klasyfikacje generalne, no bo tutaj trzydzieści cztery punkty przewagi nad Lando Norrisem miał Oscar Piastri po Grand Prix Holandii. W tym momencie to dwadzieścia cztery punkty, ale w drugą stronę. Lando Norris taką przewagę ma nad Piastrim, Verstappen daleko, czterdzieści dziewięć punktów. I nie oszukujmy się, no musi liczyć tutaj na jakąś choćby małą pomoc od losu, albo jakieś dziwne warunki w którymś z tych ostatnich wyścigów, albo jakieś kraksy, albo jakieś awarie. No bo Lando Norris jest w takiej pozycji, że w, tylko i aż musi po prostu dojeżdżać w miarę te <laughs> wyścigi na wysokich pozycjach i ten tytuł ma na wyciągnięcie ręki. I trochę jest mi smutno, i teraz uwaga, nie z powodu tego, że Lando Norris po ten tytuł jedzie, tylko smutno jest mi dlatego, że ja naprawdę bardzo mocno, co często podkreślałem, liczyłem na to, że ta walka pomiędzy trzema kierowcami będzie trwała do samego końca, do ostatniego wyścigu. Cały czas to jest możliwe i jeszcze tego zupełnie nie przekreślam.
Ale sami widzicie, jak ta sytuacja w tym momencie wygląda. W generalce zespołów Mercedes, Red Bull, Ferrari, tutaj cały czas zacięta walka, Mercedes trochę odskakuje, ale tutaj wiadomo, cały czas wszystko możliwe. Omawianie tego wyścigu zaczynamy od Lando Norrisa. Drugi weekend z rzędu był tak szybki i tak bezbłędny, że po prostu mało go oglądaliśmy. No, dwa razy pole position, jeśli chodzi o ściganie w São Paulo, dwa razy zwycięstwa. Nie do końca mimo wszystko był zadowolony z tempa w tym wyścigu. Mówił, że to nie było wcale takie hop-siup, że musiał naciskać i nie był zadowolony z tego, że to dbanie o opony nie było w jego przypadku łatwe. Miał wrażenie w tej wypowiedzi na gorąco, że Verstappenowi szło to dużo łatwiej i rzeczywiście tempo Verstappena i to, jak on w stanie był o te opony zadbać i ile z nich był w stanie wykrzesać przy tych wszystkich manewrach wyprzedzenia, które zrobił, to było imponujące. No ale dobra, może to już jest jednak trochę szukanie dziury w całym przez Norrisa. Trzy weekendy do końca, jeśli utrzyma taką formę, jaką miał tutaj, a nawet nie zadrżała mu powieka w momencie, w którym po pierwszych przejazdach w Q trzy w kwalifikacjach w sobotę do głównego wyścigu był na ostatnim miejscu, na dziesiątej pozycji. Trzeba było przejechać to ostatnie decydujące kółko bardzo dobrze i bez problemu to, to zrobił. A to była spora nerwówka i potencjalnie sytuacja, w której mógłby to Norris przegrać. Ale na razie wygląda bardzo dojrzale w tej, w tej walce. Mam wrażenie, że wyciągnął wnioski z tych błędów, które popełniał w zeszłym sezonie i on sam też mówi, że on nie chce teraz się zbyt ekscytować, nie chce być za bardzo pewnym siebie, ale też nie chce być za mało pewny siebie. Mówi, że ważne jest tutaj utrzymanie odpowiedniego balansu i muszę przyznać, że naprawdę Norris w tym momencie sezonu bardzo im, mi imponuje to, w jaki sposób poukładał to sobie wszystko po tym trudnym początku sezonu. Naprawdę wygląda dobrze i nawet jeśli ktoś go bardzo nie lubi, to musi przyznać, że to, jak on był w stanie ten sezon odwrócić, zasługuje na oklaski. Pytanie, czy będzie w stanie jeszcze te trzy wyścigi w takim tempie przejechać i zdobyć ten tytuł, to jest osobna kwestia, ale już w tym momencie naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Błędy i kłopoty z kolei u Oscara Piastriego i to sporo tych błędów w ostatnim czasie. Zobaczcie, zaczęło się w Baku, później był sprint w Austin, tam też no jednak błąd Piastriego, tutaj błąd Oscara w sprincie. Jasne, to nie był duży błąd. Niektórzy twierdzą, że nie, no to w ogóle nawet nie był błąd, no po prostu pechowa sytuacja z tą, z tą wodą. No nie do końca się zgodzę, bo jednak niektórym zawodnikom udało się z tamtej sytuacji wyjść obronną ręką. Niektórzy albo na tę tarkę nie najeżdżali, albo jak najeżdżali, to jeszcze jakimś cudem byli w stanie ten samochód opanować. Tak na przykład zrobił Verstappen, który jak sobie odwiniecie wyścig w F jeden T V, to zobaczycie, że tam też musiał potężną kontrę w, w swoim samochodzie założyć.
To nie był gigantyczny błąd Oscara Piastriego, no ale przydarzył się i to była konkretna strata punktów dla niego. Sam mówił, że to był głupi błąd i taki błąd po prostu niepotrzebny. Twierdził, że lepiej jest tym samochodem, jeśli chodzi o jego czucie, niż w Meksyku czy w, w Austin, ale mówił, że dalej to nie jest, nie przychodzi mu prowadzenie tego auta tak łatwo, jak to miało miejsce wcześniej, ale twierdził, przynajmniej jeszcze w sobotę, że wierzy w to, że jest w stanie wygrywać wyścigi i że jest w stanie ten tytuł jeszcze zgarnąć. No, w sobotę w sprincie to było, George Russell z tego żartował, że to, to co się stało na tym zakręcie, na którym wypadli Piastri, Hülkenberg i Colapinto, że to było takie zagrane, zagranie ze strony Lando Norrisa trochę jak w Mario Kart, że tam wyrzucił specjalnie za siebie skórkę banana albo jakąś tam bańkę oleju rozlał i przez to inni kierowcy się tam poślizgnęli. No oczywiście Lando Norris nie miał tego na myśli, bo byłoby to dość trudne do, do wykonania, ale faktem jest, że rzeczywiście to po przejeździe Lando Norrisa yy, bardzo dużo wody znalazło się w tym miejscu. Zauważył to Antonelli, ominął to miejsce. Nie wszyscy zawodnicy byli w stanie tak, tak zrobić. No i na przykład właśnie Oscar Piastri w tamtym miejscu zakończył swoją jazdę. Colapinto to jest na przykład zawodnik, który już widział, że tam są żółte flagi i, i mógł się lepiej zachować, ale po jego stronie też tam ostatecznie duży błąd. Koniec końców Piastri po tym weekendzie podsumował to wszystko, że i tak brakowało mu, mu tempa, że pomimo tej kary, którą dostał za zderzenie z Antonellim, już za chwilę do niej przechodzimy, mimo tej, tego błędu w, w sprincie, to i tak nie czuł się idealnie i że po prostu Lando Norris w ten weekend był szybszy. A co do tego starcia z Kimim Antonellim, co napisali sędziowie w uzasadnieniu tej dziesięciosekundowej kary? Oscar Piastri nie miał przedniej osi na wysokości lusterka Antonellego przed i na wierzchołku. No i to zdaniem sędziów, no i zdaniem regulaminu, który w tej kwestii jest dosyć jasno napisany, no tak, rzeczywiście daje to podstawy do ukarania w tej sytuacji Piastriego. Napisali, wspomnieli o tym, że on zablokował koła, próbując uniknąć tego, tego kontaktu z, z Antonellim, no ale to już było trochę za późno. Oscar Piastri mówił, że no cóż, zobaczył, że jest, jest miejsce, no nie mógł w takiej sytuacji odpuścić, bo każdy by w tej sytuacji próbował się tam po prostu wciskać i powiedział, że ja nie mogłem zniknąć, będąc już w tym miejscu, zblokowałem koło, bo widziałem, że Kimi zjeżdża po prostu do wewnętrznej i próbowałem z tej sytuacji się wycofać. Ciekawie o tej sytuacji jeszcze mówi Charles Leclerc, który przecież był po prawej stronie tego, tego zdarzenia i to on najbardziej na tym ucierpiał, bo w wyniku tej kraksy zakończył wyścig. Leclerc powiedział, że moim zdaniem w tej sytuacji myślę, że Kimi zdawał sobie sprawę i wiedział, że Oscar jest po wewnętrznej i to prawda, bo później Antonelli w wywiadach mówił, że no, no tak, widziałem, że Oscar tam, tam jest, ale że bardzo mocno przejmował się tym, co się dzieje też po jego prawej stronie, tak mówił Antonelli.
A wracając do wypowiedzi Leclerca, okej, rzeczywiście Piastri nie był idealnie na jego wysokości, a tak jest to zapisane w, w przepisach, ale nie możesz, i tu się odnosi do Antonellego, nie możesz przejeżdżać zakrętu w taki sposób, jakby nikogo nie było po wewnętrznej, jeśli wiesz, że ktoś po tej wewnętrznej rzeczywiście jest. Więc dla mnie to jest bardziej takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeśli chodzi o tę sytuację i nie wydaje mi się, żeby Oscar zasłużył tutaj na pełną winę, na wzięcie pełnej winy za to zdarzenie. Posłuchałem sobie też wypowiedzi kierowców wyścigowych z F jeden T V i ze Sky Sports, no i w zasadzie każda osoba tam się wypowiadająca powiedziała, że albo to był incydent wyścigowy i chyba tylko Karun Chandhok powiedział, że ewentualnie jeśli mielibyśmy już próbować się doszukiwać winy Piastriego, no to maksymalnie pięć sekund kary za takie zdarzenie i nic więcej. I w pierwszej chwili, jak sobie spojrzałem na tę sytuację, jeszcze zanim też posłuchałem Leclerca, bo, bo to jest dosyć ważne zdanie w, w ocenie tej, tej sytuacji i jak sobie na spokojnie to obejrzałem, to chyba się z tym zgadzam, że pomimo tych zblokowanych kół, które nie świadczą jednoznacznie o tym, że była utracona kontrola przez Piastri, przez Piastriego, bo wydaje mi się, że on byłby w stanie, gdyby nie było tam Antonellego, ten zakręt przejechać w miarę normalną linią, no to wydaje mi się, że to bardziej był incydent wyścigowy i Kimi też mu miejsca nie zostawił, a Piastri musiałby się totalnie z tamtego miejsca wycofać. Dajcie znać, co wy myślicie. Koniec końców dziesięć sekund, potężna kara i no to też kolejne problemy i kolejna strata punktów Piastriego w tym wyścigu. U Maxa Verstappena natomiast i w Red Bullu wszystko stało na głowie w ten weekend. Po pierwsze, wydawało się, że niemożliwe jest, żeby Red Bull miał tak kiepskie tempo w kwalifikacjach do sprintu i w samym sprincie. A tak było. Później wydawało się, że gorzej być już nie może <laughs> niż w tej części sprinterskiej i na kwalifikacje na pewno coś wymyślą, tym bardziej, że Yuki Tsunoda testował różne ustawienia w trakcie sprintu, był takim królikiem doświadczalnym dla, dla Maxa Verstappena, no i coś tam znaleźli i stwierdzili, że wprowadzą te zmiany na kwalifikacje. Wydawało się, że gorzej być nie może, ale było, bo Max odpadł w, w Q jeden i co ciekawe, pomijając momenty, w których Verstappen i tak nie wykręcał czasu, bo na przykład miał karę silnikową, to ostatni raz, gdy znalazł się, gdy odpadł z kwalifikacji w Q jeden, wykręcając jakikolwiek czas, to były Chiny dwa tysiące siedemnaście. <laughs> Więc trzeba przyznać, że dosyć długo ta passa Maxa trwała. Później, po kwalifikacjach, wydawało się, że no jeśli nie będzie deszczu, jeśli nie będzie jakiegoś gigantycznego chaosu, pięciu samochodów bezpieczeństwa, dziesięciu czerwonych flag, to Max Verstappen, pomimo wymiany wielu komponentów w samochodzie, pomimo zastosowania innych ustawień, pomimo startu z alei serwisowej właśnie z tego, z tego względu, no nie będzie w stanie powalczyć o jakieś duże rzeczy. Duże punkty, okej, no ale, ale nie podium.
A Max Verstappen wjechał na podium i to w stosunkowo takim spokojnym wyścigu. Jakim prawem to się wydarzyło? Szokujące jest to, co oni wykonali w ten, w ten weekend i szokująco złe rzeczy robili pod kątem ustawień i szokująco nagle dobre byli w stanie jeszcze te ustawienia znaleźć na, na wyścig. Niesamowity jest w takich <laughs> sytuacjach Verstappen, no i też Red Bull. No, w żadnej sytuacji w zasadzie nie można po prostu ich, ich skreślać. Swoją drogą to mam takie przemyślenie, że bardzo dobrze mi się słucha komunikacji radiowej Verstappena z, z G P, z jego inżynierem. To jest takie satysfakcjonujące dla mnie słuchanie to, w jaki sposób oni się komunikują, jak sobie te informacje przekazują, jaką energię tam czuć po, pomiędzy nimi. Oczywiście czasami dochodzi do pewnego przesilenia i, i padają <laughs> komunikaty, yy, których druga strona wolałaby pewnie nie, nie słyszeć, ale w osiemdziesięciu albo dziewięćdziesięciu procentach to jest wyważona, bardzo ciekawa taka wymiana, wymiana zdań. Nie wiem, czy macie podobne przemyślenia. W każdym razie, co pomogło Red Bullowi w ten, w ten weekend, a w zasadzie co im pomogło w wyścigu, no bo tylko wyścig wyglądał dobrze. No po pierwsze pomogło to, że mają Maxa Verstappena, bo niewielu kierowców na polach startowych byłoby w stanie coś takiego zrobić. No, gość w pojedynkę walczy o pierwszą trójkę klasyfikacji generalnej zespołów. To jest, <laughs> to jest imponujące. Pomogły im też niskie temperatury, bo w niedzielę wyglądało to trochę inaczej. No, miało w ogóle być, być deszcz, różne prognozy były, tego deszczu miało być więcej w sobotę, też nie było, więc to mówienie przeze mnie o prognozie i o, o tym, jak to może wyglądać w czwartek, jest chyba w ogóle bez sensu, trzeba to pominąć. No w każdym razie w niedzielę te niskie temperatury też im pomogły. Daleko jest Verstappen w tej, w tej walce o tytuł. Trudne to będzie dla niego zadanie, ale zobaczymy, jak to się rozwinie. Trzymam kciuki, tak jak mówiłem na początku, za to, żeby jakimś cudem to trwało do ostatniego wyścigu sezonu, żeby w ostatnim wyścigu sezonu jeszcze była jakaś szansa na, na, na zmianę. Inaczej się zupełnie będzie ten wyścig oglądało. A jeśli chodzi o pozostałych kierowców z rodziny Red Bulla, którzy walczą przecież o pozostanie w tejże rodzinie, no to Yuki Tsunoda, strasznie głupia ta akcja ze Strollem w, w wyścigu, to za co dostał karę, nie wiem kompletnie, jak, jak mógł Yuki coś takiego wykonać, a taki błąd w takim momencie sezonu po prostu może go boleć podwójnie. Hadjar i Lawson za to pojechali naprawdę fajny wyścig, dobre wyniki i ciekawa sytuacja, której nie pokazali nam realizatorzy niestety w tym wyścigu. Na ostatnim okrążeniu zakręt numer jeden, Hadjar zderza się z Lawsonem, Hadjar przez to wyjeżdża bardzo szeroko, obaj utrzymują się ostatecznie w... Ich auta przy, są w stanie przeżyć te, to zderzenie i dojeżdżają do, do mety. I słuchałem wypowiedzi później Hadjara po, po tym wyścigu, bo zastanawiałem się, jak on do tego podejdzie. I ciekawe jest to, że Hadjar na spokojnie wziął winę na siebie i powiedział, że nie ma tutaj wątpliwości, zachował się głupio, był podgrzany, widział, że jest szansa zaatakować Lawsona, spróbował, ale to nie miało większego sensu, bierze winę na siebie i kompletnie nie jest zadowolony z tego, jak ten wyścig dla niego się rozegrał, bo uważał Hadjar, że zasłużył po prostu, znaczy, że powinien, o tak, gdyby nie gorsza jazda z jego strony, powinien był zdobyć więcej punktów. Fajne podejście, niewielu zawodników, których mamy w stawce, jest w stanie tak na gorąco od razu powiedzieć, szczególnie w takim starciu, i wziąć na siebie pełną winę, szczególnie jeśli jesteś w takim momencie jak Hadjar, bo walczysz po prostu o swoją przyszłość i być może walczysz, znaczy być może, być może za chwilę będziesz jeździł obok Maxa Verstappena w, w Red Bullu, więc niektórym by przychodziły pewnie jakieś do głowy głupie pomysły, ale Hadjar fajnie naprawdę to rozegrał. Imponuje mi takim podejściem. Nie imponował natomiast Gabriel Bortoleto w ten, w ten weekend. Sam mówił, że no to jeden z najgorszych weekendów w karierze. trzysta trzydzieści trzy kilometry na godzinę miał zanotowane na prostej startowej chwilę przed tym, jak wjechał najpierw w jedną ścianę, a później w drugą. pięćdziesiąt siedem G, takie przeciążenie tam odnotowano. Słuchałem jego wypowiedzi w jednej z brazylijskich telewizji, to mówił, że no, na gorąco prawdopodobnie chodziło o to, że po prostu najechał na mokry fragment toru, że nie chodziło o żaden, żadną awarię, żaden defekt samochodu. Prawdopodobnie to był po prostu jego błąd, który no, miał poważne skutki. Niesamowicie bezpieczne są samochody Formuły jeden w tych czasach, bo wiele lat, znaczy nawet niewiele, no nie wiem, dwadzieścia lat temu, dwadzieścia kilka mogło się to zakończyć dużo, dużo gorzej. I ciekawie też Jonathan Whitley opowiadał później, z, Jonathan Whitley z Saubera opowiadał później o odbudowie takiego samochodu. Mówił, że przy takiej kraksie nie ma sensu sprawdzanie, co jeszcze się nadaje ewentualnie do użycia, tylko po prostu trzeba wszystko zbudować na, na nowo, wszystko, wszystko po prostu odbudować przy takim samochodzie i tak naprawdę zabrakło im dwudziestu pięciu do trzydziestu minut, żeby Bortoleto był w stanie pojechać jeszcze w kwalifikacjach. Mówiłem o tym na, na spotkaniu z, z patronami, na live w weekend, że bardzo mnie czasami nawet wzruszają takie momenty, jak mechanicy, wiecie, walczą przez kilka godzin nad samochodem, no nie udaje im się, ale i tak dostają brawa, wszyscy są sobie wdzięczni za to, że próbowali, walczyli. Taki, wiecie, oddolny duch sportu, w którym z jednej strony Formuła jeden pisze na swoich stronach o tym, że Leclerc się zaręczył i piszą tam biografię jego, jego partnerki, a z drugiej strony właśnie mamy gości przesiąkniętych pasją i, i pracujących z jakichś ułamek tych kwot, które zgarniają tam wiel, wielcy bossowie i mają w sobie taką fantastyczną pasję. Coś pięknego.
Duże brawa, czapki z głów w ten weekend przed Antonellim. Gdzieś przeczytałem, że sprawił, że w kwalifikacjach to Russell wyglądał jak debiutant i że lepszego komplementu <laughs> dla, dla Antonellego być nie może. No rzeczywiście, fantastyczny weekend, drugie miejsce, najlepszy jego wynik w, w karierze. Obronił się przed Verstappenem, choć nie jeden też mógłby w takiej sytuacji spękać. Bardzo równy był przez cały weekend, naprawdę świetnie się go oglądało i być może to jest też jakiś, nie wiem, przełomowy dla niego weekend. Może to jest sytuacja, w, od której będziemy oglądali już dużo lepszego Antonellego, bo widać, że potencjał w tym gościu drzemie naprawdę duży. Duży potencjał miało Ferrari w ten weekend, co widzieliśmy po czasie Leclerca w kwalifikacjach. Naprawdę świetna jazda. Hamilton bardzo przybity po tej sesji kwalifikacyjnej. No a później wyścig. Co, mam coś dodawać jeszcze w ogóle? Hamilton wjeżdża w tył Colapinto, Leclerc jest ściągany z toru przypadkiem przez, przez Antonellego. No, widziałem takie memy, że tam to jest mem tam przeznaczony dla kibiców Ferrari, aby tam wzajemnie się przytulali. No i chyba tak można tylko do tego podejść. No co tutaj gadać. Tempo było, była szansa na podium, spokojnie myślę w tym, w tym wyścigu, ale no bardziej pechowo to się wszystko nie mogło poukładać. No i ten Hamilton, który w Meksyku naprawdę wyglądał solidnie, a tutaj no, no nie, to było zaprzeczenie solidności i, i widać było znowu w wypowiedziach po wyścigu tego i, i po kwalifikacjach również, tego bardzo przybitego Hamiltona, którego aż trochę nie chce się słuchać, bo, bo po prostu słucha się tego z, bardzo ciężko. Trzy wyścigi jeszcze przed nim w tym sezonie, odhacza i czeka na samochód z, z nowym silnikiem, z nowym nadwoziem, no i z dużymi nadziejami. Hamilton na pewno na to czeka. A na jakieś lekkie poślizgnięcia Hamiltona czeka Ollie Bearman, no bo to jest gość, który w jakiejś kolejce do samochodu Ferrari na kolejne sezony stoi. Nie ma co się oszukiwać. To jest gość z Akademii Ferrari, to jest gość, który to jest jeden z tych przykładów, o tym już nie pamiętam, kto ostatnio o tym mówił, że chyba Max w, w takim brazylijskim podcaście, w którym był razem z Gabrielem Bortoleto. W ogóle mega ciekawa rozmowa. I Max mówi, że zwróćcie uwagę, no my teraz musimy trochę inaczej patrzeć na serie juniorskie, bo to nie jest tak, że ten, kto wygrywa, to, to na pewno jest wielki talent, a ci, którzy są z tyłu, to na pewno nie są wielkie talenty. No nie, mówi, spójrzcie na, na przykład na Bearmana. No to nie jest tak, że on tam robił jakieś niewiarygodne wyniki, ale jakimiś poszczególnymi rzeczami pokazywał tym, którzy na niego patrzyli, że to jest po prostu duży talent. I teraz nam to potwierdza. Niesamowity weekend, szóste miejsce w kwalifikacjach. Nawet mógłby czuć się delikatnie rozczarowany tym, co, tym, co ostatecznie w Q trzy wyszło, bo była chyba szansa jeszcze na, na lepszy wynik. No i właśnie cały czas przypomina, macha teraz od tych kilku tygodni ludziom z, z Ferrari, że jest jakby co, gdyby z Lewisem był jakiś problem, gdyby nie chciał kontynuować kariery, to jest taki młody gość, który mógłby tam wskoczyć i spróbować przynajmniej, tak jak Leclerc wiele lat temu, od razu robić dobrą, dobrą robotę. Nie wiem, czy to jeszcze nie za wcześnie, ale z Leclerciem tak zrobili i to się opłaciło. Akurat w tej kwestii wtedy mieli dobrą czutkę, ciekawe jakby było teraz. No i co, na wyróżnienia po tym wyścigu jeszcze zasługują Hülkenberg i Gasly. Alpine <laughs> w dobrej formie, co zaskoczyło nawet kierowców Alpine, bo Gasly mówił w trakcie tego weekendu, że oni w zasadzie nie wiedzą, skąd to się wszystko wzięło i dlaczego nagle taka forma przyszła. Znaczy dobrze jechał Gasly, bo Colapinto no to najpierw władował się w, w ścianę, później przeciętne kwalifikacje, ale Colapinto i tak ostatecznie może ostatnie tygodnie wspominać i będzie wspominał dobrze, no bo i mamy już potwierdzenie, że to będzie kierowca ekipy Alpine na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty i to będzie jego dopiero pierwszy pełny sezon w Formule jeden, zakładając, że go dokończy, <laughs> że nie wkurzy Flavio Briatore gdzieś tam po drodze. Uratował to, uwierzyli w niego, uwierzyli w to, że być może po normalnych przygotowaniach do kolejnego sezonu to będzie kierowca, który będzie regularnie przywozić dobre miejsca. Były momenty w ostatnich tygodniach, gdy Colapinto był w miarę na poziomie Gasly'ego. Wiadomo, to jest taki Gasly bez ikry, bo ten samochód jest bez ikry, więc nie mam pewności, na ile Gasly tutaj rzeczywiście dawał takie sto dziesięć procent od siebie. No ale poprawił się na pewno Colapinto, ma szansę się pokazać, ma szansę zostać w Formule jeden. Czy trochę ten czek od jednego czy drugiego argentyńskiego sponsora mógł mu pomóc? Na pewno, ale to nie jest tak, że tylko dlatego Colapinto utrzymał się w, w Formule jeden. Będziemy go oceniać w przyszłym sezonie w takim spokojniejszym być może obszarze dla niego, bo, bo Alpine wiele wskazuje na to, że nie będzie ekipą, która będzie tak dołowała jak, jak teraz. O tym mówiłem w jednym z poprzednich odcinków. A za ten odcinek Wam bardzo dziękuję. Widzimy się ponownie na tym kanale w czwartek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, cześć.